Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, niech was ożywia to dążenie, które było w Chrystusie Jezusie. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi i w tym, co zewnętrzne, uznany za człowieka. Uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go nad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże.
Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Wypełnię moje śluby wobec czcicieli Boga. Ubodzy będą jedli i zostaną nasyceni. Będą chwalić Pana ci, którzy Go szukają. Serca wasze niech żyją na wieki. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Przypomną sobie i wrócą do Pana wszystkie krańce ziemi. Oddadzą Mu pokłon wszystkie szczepy pogańskie. Bo władza królewska należy do Pana i On panuje nad narodami. Jemu się pokłonią wszyscy śpiący w ziemi. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu.
Potomstwo moje Jemu będzie służyć. Przyszłym pokoleniom o Panu powie i sprawiedliwość Jego ogłoszą ludowi, który się narodzi. Pan to uczyni. Będę Cię chwalił w wielkim zgromadzeniu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. Jezus mu odpowiedział: pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadszedł czas uczty, <clears throat> posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść, aby je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki miasta i wprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się, jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, i my chcemy powiedzieć tak, jak ten jeden ze współbiesiadników. Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. Szczęśliwy ten. A się okazuje, że nie wszyscy chcą być szczęśliwi. Tak. Byli zaproszeni. Byli zaproszeni i wiedzieli, wiedzieli, że Pan czeka, żeby przyszli na ucztę, którą Pan wyprawił dla nich. Panie Jezu, nie chcieli przyjść. Nie chcieli przyjść. A czy my odpowiadamy na Twoje zaproszenie? Tak, tutaj przyszliśmy, nie musieliśmy przyjść. Ale jakże wielu jest tych, którzy są zaproszeni, a do Ciebie nie przychodzą. Tak, Panie Jezu, ludzie są dzisiaj wystraszeni, sporo jest takich, którzy nie przychodzą do kościoła, bo się boją, bo im mówiono, że tu można się zarazić, a przecież chcemy być zdrowi wszyscy, więc nie ma co się narażać. A tymczasem, żeby wziąć udział w Twojej uczcie, to trzeba też to czymś przypłacić, tak jak mówi nam dzisiaj Paweł Apostoł. Tak, tym, który najwięcej zapłacił, to Ty jesteś. Patrzymy na krzyż. To było niebezpieczne dla Ciebie. Tak, a jednak umarłeś na krzyżu. Dlaczego? Tylko po to, żebyśmy mogli wziąć udział w tej uczcie. A więc czym jest, czym jest nasz wkład w stosunku do Twojego? My się boimy, a Ty czekasz. Panie Jezu, nie chodzi o to, żebyśmy tamtych ludzi oskarżali. Nie nasza, nie nasza to sprawa oskarżać. Ale po to, by Cię prosić, Byś nam dał taką mądrość. Jak mamy do ludzi mówić? Jak mamy do ludzi przemawiać, przekonywać? Jak wielką wartością jest Eucharystia, że Ty sam tutaj czekasz, Ty Bóg. Tak, Panie Jezu, zewnętrznie uznany za człowieka, mówi Paweł Apostoł, ale Bóg taki niepozorny, tak i dzisiaj jesteś taki niepozorny, taki hostii sobie pod postacią chleba i wina, taki niepozorny. Ale Bóg, prawdziwy Bóg, który jest wszechmocny, tak, który zaprasza nas na ucztę niebieską, gdzie będziemy mogli Ciebie już oglądać w pełni, w chwale, obyśmy dożyli, dożyli tego, a raczej żebyśmy tak przeżyli naszą śmierć jako spotkanie z Tobą. O to się modlimy dla siebie i innych. Módlmy się. Módlmy się za wszystkich naszych kochanych zmarłych. Panie Jezu, przyjmij ich do siebie, do siebie, do domu Ojca. Ciebie prosimy.
O oddalenie i złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o szybki triumf Najświętszych Serc Pana Jezusa i Najświętszej Maryi Panny. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, niech nasze spotkanie z Tobą na uczcie eucharystycznej wzbudza w nas pragnienie spotkania się z Tobą na uczcie niebieskiej. Ciebie prosimy.
O nawrócenie grzeszników, szczególnie wrogów Kościoła. Ciebie prosimy.
Módlmy się za chorych, aby Pan przywrócił im zdrowie. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię, Panie, za kapłanów, aby zgodnie z Twoją wolą głosili Twoją naukę. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby, aby Duch Święty przeorał naszą całą ojczyznę, abyśmy, aby wypełniły się kościoły i abyśmy przed całym światem głosili, że tylko Bóg jest Panem naszego życia i żebyśmy pokochali Go naprawdę całym sercem. Ciebie prosimy i módlmy się za tych zmarłych, za których odprawiana jest msza święta, a którzy jeszcze cierpią męki czyśćcowe, aby jak najprędzej mogli cieszyć się oglądaniem Pana w niebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby byli silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za poruszenie sumień tych, którzy są przeciwnikami Świętego Kościoła, czyli naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, aby wrócili na łono Kościoła. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wstawiennictwem świętego Patryka o zdrowie dla kapłanów, dla wszystkich wspólnot, aby mogli wrócić na Eucharystię i do swoich obowiązków. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, proszę Cię o łaskę wiary głębokiej dla mnie, żebym nie przychodziła tu na Eucharystię ze strachu, ale z miłości do Ciebie. Ciebie prosimy.
Prosimy Cię, Boże, za wszystkie Boże dzieci na ziemi, w niebie, w czyśćcu, a szczególnie za te, które prosili nas o modlitwę i którym modlitwę obiecaliśmy, a także za tych, którzy nas nie prosili, ale właśnie teraz, szczególnie w tym czasie jej potrzebują. Ciebie prosimy.
Proszę o powrót do zdrowia Zosi Nowakowskiej. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłą Małgorzatę, aby ją Bóg do siebie zabrał. Ciebie prosimy.
Dziękujemy za dar życia naszych zmarłych i prosimy o niebo dla nich. Ciebie prosimy.
I o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za pośrednictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.